Nazywam się Agnieszka Sztąpka, pochodzę z Górnego Śląska. Jestem farmaceutą i slawistą. W ramach programu Czas na Polskę wyjeżdżam do Armenii, do Erewania. Będę gościem organizacji Polaków Polonia. Przez te 3 miesiące pobytu chciałabym bardzo przekazać jak najwięcej z naszej kultury, z tego, co się u nas w Polsce dzieje. Zdaję sobie sprawę, że Polacy tak daleko na wschodzie mają pewne wyobrażenie o Polsce, które być może w pewnych aspektach jest troszkę archaiczne, więc chciałabym je w jakiś sposób pomóc uzupełnić. Mam nadzieję, że również będę mogła pomóc w nawiązaniu kontaktów bezpośrednich, przyjacielskich Polaków zarówno tam, jak i tutaj w Polsce. I być może pomóc niektórym przyjechać tu być może na studia lub w jakiś inny sposób na kursy języka polskiego. Mam nadzieję, że moje pomysły i plany przydadzą się. Spotykałam się z różnymi programami, które dotyczyły aktywności na wschodzie, ale uznałam, że ten jest bardzo ciekawy, gdyż dotyczy Polaków, którzy tam mieszkają.